Witam, witam, o zdrowie nie pytam, tu Sebuś Wspaniały. Jestem na terenie Kortowa. To jest miasteczko studenckie, Kortowo. Ludzie chodzą na spacery z dziećmi, z kotami, psami itd. Są tu ławki, można usiąść, można przyrodę sobie ogarnąć. Można usiąść sobie na ławce z kobietą, na spacer przyjechać po parku kortowskim. Są kamery oczywiście, jest bezpieczeństwo 100%. Tak jak mówiłem, są rowerzyści, są piesi, trzeba uważać, są zakochane pary, są spacery. Można sobie usiąść, tak jak ja teraz sobie usiadłem i sobie odetchnąć świeżym powietrzem w parku kortowskim. Idę zobaczyć, czy coś ruszyło z tym molem kortowskim, bo wiecie, jak przyjechałem na dzień przed Kortowiadą, rozbierali te molo kortowskie. Tutaj co jest to jeziorko kortowskie. Jest tu też wypożyczalnia rowerów, jachtów, kajaków. Wszystko na kartę, na dowód. Można wypożyczyć na godzinkę, dwie, na cały dzień. To zależy. Jest tam restauracja. Tam gdzie są te białe takie kajaki. Zbliżenie bym musiał zrobić. Wiecie, tam jest restauracja, tam jest pub, tam jest sala balowa. Tam można przyjechać, imprezę zrobić zamkniętą. Oczywiście na 50 osób, na 60, więcej nie, coś mi się zdaje. Ale wokół Kortowa też jest jeszcze inna restauracja, nie? Także można sobie poszukać. No na pewno ludzie se jeżdżą rowerami, jeżdżą sobie i se rozmawiają, gadają. Wycieczki rowerowe. Tak jakby się tutaj tego na końcu drzewa w Kortowie. Tak jest.
Zrobiłem zdjęcie. Zbliżenie robię wam, żebyście widzieli. Tam jest taki biały budynek, tam jest toj-toj i tam zaraz za tym toj-tojem jest restauracja.